Cześć, witajcie, jestem Czechu, a to jest serwer, który udało nam się stworzyć z moim kolegą em, Mati zero pięć sześć. No i cóż, em, serwer jest dwudziestoslotowy i na serwerze mogą grać osoby, które nie dostały na przykład zaproszenia na kwadratową masakrę lub po prostu się nie dostały. Jest to serwer typu kwadratowa masakra, czyli ma pluginy takie jak LiveMC, Logblock i tym podobne. No i cóż, serwer jest stworzony z myślą e, o youtuberach, którzy nie mają co robić, mają, mają przerwę od nagrywania e, i tym podobne. Na tym serwerze chodzi o to, aby nie przez cały czas kopać diamenty, ale o to, aby się dobrze, e, dobrze bawić, e, cieszyć się grą, mile spędzać czas właśnie na tym serwerze. E, myślę, że nie będzie żadnych błędów, gdyż e, serwer jest na wersji jeden cztery dwa. Em, i w-, no i cóż, whitelista jest, więc os-, więc I P serwera będzie, będzie w, w opisie filmu. Em, no i zapraszam, jeżeli by ktoś chciał, ma tam na przykład stu widzów, e, piętnaście lat i jest mniej więcej ogarnięty, no to możecie pisać do mnie na P W, ja was może dodam, zależy. Na pewno odpiszę każdemu, który będzie, który mi napisze. No i cóż, to by było wszystko. E, zapraszam na serwer i trzymajcie się, cześć!